Dobra, więc teraz tak, słuchajcie, jaki jest plan? W bazie danych dotąd myśmy tworzyli ręcznie terminy wizyt tych lekarskich, na które można było się zapisać. I ja chciałbym w dniu dzisiejszym zrobić skrypt, który umożliwi nam zabukowanie na przykład całego dnia u danego lekarza z interwałem co 15 minut, wygenerowania automatycznie pustych wizyt, tak? W tej chwili ta tabela z wizytami PHP MyAdmin, ja nie wiem, o co chodzi, czemu on tak muli. W tej chwili ta tabela z wizytami, a tu w ogóle ja mam jakąś starą wersję. Chyba. Na pewno mam starą wersję. Dobra, to git. Synchronizuj. Mam rozjechane te. Mam rozjechane chyba, bo mam 9 w dół, 4 do góry. Nie wiem, z jakiego powodu. Ściągnij. Co tu się porobiło? Dobra, wiecie co, założywszy, że to jest, że ja wiem, że to repo jest prawidłowe, które jest na tym, bo tak naprawdę tutaj powinienem ściągnąć całość i olać całą resztę. Ja zrobimy to inaczej, ja sobie po prostu wezmę, zamknij folder, ściągnę sobie jeszcze raz repo. Dobra. Tam, htdocs. Dobra. I bazę od razu wrzucę sobie stamtąd, czyli tutaj zczyszczę bazę tą, która jest. Operacje. A muszę usunąć jedną i drugą tabelę. Dobra. Albo całą bazę wywalę. Też może być.
I słuchajcie, ponieważ plik importu bazy nie zawiera definicji bazy, to bazę trzeba zrobić ręcznie, a potem dopiero zaimportować z pliku, tak? Nie, nie, nie importujemy bezpośrednio do MyAdmina, tylko najpierw tworzymy bazę i do bazy robimy import. Zobaczymy, czy to działa. Dobra, tu działa. Admin chyba też działa. Dobra. Ok. Więc tak, to jest tabela z wizytami lekarskimi. I teraz ja bym chciał, żebyśmy w dniu dzisiejszym stworzyli skrypt, która po wybraniu lekarza z dropdownu i po wybraniu na przykład, że wizyty się odbywają co 15 minut i wybraniu od kiedy do kiedy, utworzy nam automatycznie co 15 minut pustą wizytę w grafiku. Tak? Taki jest mój target, czy nasz target na dzień dzisiejszy, to chciałbym zrobić. I dodamy sobie tutaj w admin, jest add staff, dajmy sobie add appointments. I możecie, co możecie zrobić od razu, to możecie sobie skopiować, na pewno możecie sobie skopiować połączenie do bazy. A, dziękuję. A, P, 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 O. Czy A, wróć. Appointments, teraz jest dobrze, tak? Okej. Dobra, to może inaczej. PHP za moment. Zacznijmy od tego. Ja bym chciał mieć dropdowna, żeby móc wybrać, do którego lekarza ja będę dodawał te wizyty. Zróbmy sobie form, action up, add. I ja chcę tutaj mieć jak się robi w formularzu? Macie przecież witryny. Jak się robi w formularzu dropdowna takiego rozwijaną listę wyboru? Jaki to jest tag HTML? To jest select. I w ramach selecta pojedyncze pozycje są jako co? Option.
I takich opcji możecie sobie zrobić z 3. I w tym momencie to będzie wyglądało tak. Admin. O, taka lista rozwijana. I teraz tak, żeby to można było, żeby to wyświetlało naszych faktycznych lekarzy, to musimy się najpierw odwołać do bazy danych, a potem sobie ich powyciągać i w pętli wyechować jako opcję. I robimy to tak. Kopiujemy sobie tą bazę danych, bo nam się przyda. Ja zapomniałem, że tu jest współdzielony schowek przez ten program i się różne dziwne rzeczy dzieją. Okej. Kwerenda, która nam wybierze lekarzy i ich ID, jak będzie wyglądała? Macie bazy u siebie, macie wszystko. Słucham, jak będzie wyglądała kwerenda, która wybierze nam lekarzy, imię, nazwisko i ID.
Imię, nazwisko, ID, tam lekarze.
A jest imię, nazwisko, czy jak jest w tabeli? Staff. I chyba jest first name, last name, tak, i ID, tak? Select ID, first name, last name from staff. No i standardowo robimy, tutaj nie ma bind param, bo nie ma parametrów, execute. Jakbym chciał odfiltrować lekarzy, to mógłbym sobie odfiltrować lekarzy. I get result. Może nazwijmy to staff result, dlatego że potem będzie staff row jeszcze, żeby się nie myliło. I teraz po wykonaniu tych linijek do piątej włącznie, w staff result znajdzie się lista naszych pracowników, imię, nazwisko i ID. ID będziemy podstawiać tutaj pod value, natomiast z imienia i nazwiska zrobimy sobie etykietkę do tego. I tu sobie po prostu otwieramy znowu PHP. I finalnie chcemy wyechować to. Tak? While staff row staff result fetch assoc. Staff row to jest jeden pracownik jakby, tak?
First name i ja celowo daję takie długie nazwy, bo może tam będziemy chcieli coś więcej, więc czasami jest kilka kwerend na jednej stronie, żeby było wiadomo, co jest od czego. Ok, i mając to, to jak poskładamy taką linijkę jak tutaj? Echo i co? Value. Teraz, żeby wyprintować do HTML-a cudzysłów, to musimy użyć escape chara, czyli robimy backslash cudzysłów i on wtedy zamiast skończyć nam stringa, wyechuje go faktycznie do HTML-a. Tutaj podstawiamy staff ID jako value. Znowu backslash cudzysłów, bo to jest ten cudzysłów, ten tutaj. Następnie zamykamy tag od option i first name, last name i option. Jest ok. I teraz te przykładowe możemy uwalić. Jeżeli wszystko zrobiliśmy dobrze, to mamy listę lekarzy. Jak sobie zrobicie zbadaj, to oni mają swoje ID z bazy danych przypisane jako value. Widzicie to? Tak? Ok. Jeszcze tu zróbmy jakąś małą etykietkę. I zróbmy commita. To. O. Dobra. To jest pierwszy jakby etap tego, czyli mamy możliwość wyboru lekarza z dropdowna. Dalej będziemy potrzebowali początek i koniec wizyty, jakby okresu na dany dzień, jakby potem zrobimy sobie jeszcze tak, żeby on na cały miesiąc robił grafik. A na razie robimy na jeden dzień, tak? Czyli robimy sobie, jaki jest prawidłowy na data czas format inputa w HTML-u? No tam jest kilka różnych.
Jak date to jest rok, miesiąc.
Ale nie, chodzi mi jaki input powinien być.
Bo tam jest taki myk, że na przykład date time jest deprecated. Jest przestarzały. Jest date, jest time, jest date time local. I ten jest jedyny prawidłowy, którego powinniście używać. Tak, bo to jest data czas wraz ze strefą czasową i tego teoretycznie powinniście używać. Wiecie, że istnieje coś takiego jak problem roku 2038? A dlaczego? Dlatego, że i tak jak wam mówiłem, timestamp to jest co? To jest int, ale co on zawiera? To jest do zapisu czasu, ale w jaki sposób on zapisuje czas? Timestamp zapisuje liczbę sekund od 1 stycznia 970 roku. No i w 2038 skończy się 32-bitowy int.
Trzeba na 64-bitowe się przerzucić.
No tak, już paradoksalnie się zaczynają tego, co się będzie działo, jak się
Jak była ta przestawka na 2000.
skończy ten. No tak była na 2000, bo był rok zapisany dwucyfrowo. A teraz wszyscy myśleli, że na timestampie będzie luźno, no i się okazuje, że nie. Bo timestamp w ogóle chyba z mikrosekundami jeszcze jest zapisywany, więc od razu jeszcze trzy miejsca odpadają, nie? Dobra, więc powinniście używać generalnie takiego inputa. Name. Ok, i to nam da o coś takiego, tylko labelka mi nie zadziałała, nie wiem dlaczego. A, bo ja ją zrobiłem w środku w selekcie i się zastanawiam, czemu to nie działa. I tu BR-kę w ogóle za selectem, żeby to na razie się ułożyło tak. Ok, i tu możecie, zobaczcie, jak klikacie, możecie wybrać sobie datę i godzinę początkową. I tak to samo możecie sobie skopiować i zrobić końcowo, no bo musimy gdzieś wyznaczyć jakieś ramy, co ile, od kiedy do kiedy pracuje danego dnia, tak?
Chyba że ma dyżur na przykład 48 godzin, to można mu 2 dni ustalić wizyty co 15 minut, nie? Polska Służba Zdrowia przyjmie wszystko. Dobra, i co nam jeszcze brakuje do szczęścia? Czego nam jeszcze brakuje do szczęścia? Interwału, tak? Między wizytami. Co ile zapisujemy następnego pacjenta. U mnie na przykład przychodnia zapisuje co 12,5 minuty. Czemu? Nie wiem. Co? Nie, no u mnie na przykład w przychodni wizyty są wyznaczane co 12,5 minuty i masz na przykład taki debilny czas przyjścia jak 7:42. Kto to wymyślił? Nie wiem. Ale ktoś pewnie miał jakiś plan w tym wszystkim. To będzie nasz interwał w minutach. I na koniec brakuje nam czego? Co musi być w formularzu? Submit guzik musi być. Dobra, i tu ustalacie sobie interwał. Tam możecie sobie ustawić default. Chyba nie, value możecie ustawić value. Na przykład na 15 minut, żeby domyślnie było. Tak? Dobra, teraz słuchajcie, to była ta łatwiejsza część. Teraz będzie gorzej, tak? Teraz będzie ta druga część, czyli jak to teraz obrobić w PHP. Jaki macie pomysł, jak do tego? Bo tak, każda wizyta w SQL-u to będzie osobny wpis. Te wpisy jakby trzeba najpierw wygenerować w PHP. Jak do tego podejść teraz? Jak wygenerować tyle wpisów, żeby to miało ręce i nogi? To myślę, że użyjemy jakiejś pętli, tak? Warunkiem początkowej pętli będzie data początkowa. Możemy sobie zamienić na przykład datę początkową na timestampa i dodawać za każdym razem do tego 15 minut, tak długo, dopóki nie osiągniemy daty końcowej. Tak? Warunek wejścia do przetwarzania formularza if isset, bo inaczej on będzie nam sypał błędami, że coś tam nie jest ustawione, jeżeli tego nie dostanie. To musimy sprawdzić, czy na przykład zostało dodane.
Nie wiem, start time na przykład. Ale nie tak, tylko sorry, tak. Request. I powinniśmy też sprawdzać pozostałe tak naprawdę. Może nie wszystkie, ale przynajmniej część. Zostaw ten kabel od monitora, on ma spaloną sekcję zasilania, możesz sobie ten kabel przepinać ile razy chcesz. No, to nie zadziała, bo uwierz mi, próbowałem.
Wyłączył, nie zadziała.
Dobra, te trzy sprawdzamy, czy są ustawione. I ten też tak naprawdę powinien być ustawiony, czyli on będzie ustawiony jako staff ID. Sprawdź, czy dostałeś komplet z formularza. Dobra, i teraz słucham propozycji. Co z tym robimy teraz?
Byłem się.
No while, ale może zróbmy sobie najpierw konwersję, czy znaczy przypisanie do lokalnych. Staff ID to będzie request staff ID. Teraz start time to będzie, zróbmy sobie timestamp od razu z tego, tak? Jaką funkcją w PHP robiło się timestampa z czegokolwiek? Robiliśmy to w którymś pliku. Robiliśmy timestampa z byle czego, taka funkcja była w tym. Tu jest str to time, tak? Tak, dollar request start time. I to samo jeszcze raz, tylko. Dobra, mamy czas początkowy, jeszcze ten interwał nieszczęsny. Ja bym to w ogóle chyba forem zrobił. Bo możecie ustawić w forze warunek początkowy, warunek końcowy i inkrementację. Więc why not? Tak?
Piszę.
Interval.
Zobaczcie, for start time. Nie ustawiamy ostatniej wizyty równo z zakończeniem pracy, bo to trochę bez sensu by było. End time. No i teraz najgorzej, interwał. Co ile? Ale dobra, to jest w minutach, a co dalej? A w jakim formacie jest timestamp? Nie, jaka wartość jest w timestampie? Robimy sobie debugger. Odpalamy. Spiszmy sobie na przykład od dzisiaj, od godziny 14. Ale do lachy jest ten, jest straszny. A to już jest wina przeglądarki w razie czego, nie? Od dzisiaj od 14 do dzisiaj do 19 na przykład. Co 15 minut rozpisz. No i teraz patrzymy sobie, co dostaliśmy tutaj. To jest end time, to jest start time. To jest w czym to jest? W sekundach? W sekundach czy w milisekundach? Tak wam się. A ile tu jest różnicy między tą a tą liczbą? 16, 4, 9, 17. 18 tysięcy. 18 tysięcy sekund, jakby to było, to byłoby to 300 minut. No to by się zgadzało. Dobra, czyli jest w sekundach. Dobra, to teraz interwał, żeby przerobić na sekundowy, to tu mnożymy sobie po prostu razy 60 i będziemy mieli już interwał w sekundach od razu. I tutaj to wystarczy. I teraz dla zupełnie dla śmiechu i dla przetestowania echo date. Date'em robiliśmy z timestampa, czy jeszcze był inna metoda? Date tutaj. Format daty taki jak tam. I zobaczymy, co on nam da. No berki nie ma, no. Dobra, żeby nie było.
Piąty, czwarty, 14. Dobrze liczy czy źle liczy? Dobrze liczy? Zobaczcie wszyscy, czy zgadzacie się ze mną, że algorytm działa prawidłowo. Tak? Ostatnią wizytę wyznaczył o 18:45. A nie, bo on do 19 pracuje. No dobra, to już jak mamy to, to już teraz powinno być as mode, tak? To znaczy, co z tym teraz musimy zrobić? To jest każdy ten for to jest jedna wizyta. Tak? Za moment. 5 minutek. To jest każde wywołanie tego fora, to jest jedna wizyta. Co teraz z nią zrobimy? Do bazy. Through, tak?
To insert into.
I teraz słuchajcie, tu jest taki motyw. Można kwerendę zdefiniować wcześniej, a potem tylko podmieniać dane. Czyli można zrobić coś takiego. DB prepare kwerenda jak?
Insert into nazwa bazy.
Insert nie bazy, tylko tabeli, appointment, tak?
Tabelki.
Values i co dalej? Bo appointment się nazywa tabela, nie? Values, co tutaj jest? To mamy, bo to mamy z formularza. I date musimy sobie zrobić albo mu. A jak wysyłaliśmy tam, nie pamiętam. Ale te dwie generalnie rzeczy, tak? To kwestia formatu najwyżej. Values. Ten pierwszy jest null jeszcze, bo tam jest ID na autoinkrementacji, tak? I słuchajcie, i teraz tak, możemy sobie zrobić tu int string, bo powiedzmy, że data będzie w stringu, tak? Staff ID. I tutaj trzeba będzie wykonać konwersję, słuchajcie, na datę, tak? W takim formacie, jak on tu chce. Czyli rok, miesiąc, dzień, godzina, minuta, sekunda, tak? On tu kiedyś miał takie, ale chyba nie ma. Już miał typowe formaty daty. Żebym nie musiał się nad tym zastanawiać, jak to napisać.
O, to jest to. Tak? Nawet piszę, że to jest MySQL date time format. Czyli tak. I tak, i tutaj date i execute. I tyle. I to teoretycznie teraz zrobimy big moment F5 i zobaczymy, czy to zadziała, tak? Bo to powinno teoretycznie zadziałać. Poszło i sprawdzamy w bazie. Nie, no dobrze, co? Wszystko ok. I teraz sobie odpalamy sobie tu z powrotem. I proszę bardzo, macie wizytę dla tego pana doktora do wyboru do koloru.
Ma zawalony cały dzień.
Tak? Czyli możemy uznać, że działa, czyli robimy commita. A czemu ja to ogubię? No i dobra.